Witam Was 20 marca 2021 roku. Jestem dziś nad rzeczką Rudniczanką w Grudziądzu i spróbuję dzisiaj tutaj pogmerać. Nie będę wchodził dzisiaj ani w wodery, ani w piankę. Porzucam magnesem, naszym WKZ-em i spójrzmy, co dzisiejszy dzień przyniesie. Zapraszam. Cóż my tutaj ciągniemy? Spójrzcie. <laughs> Dwa niewielkie klucze złapały się naraz. Pewnie tutaj od domków z działek, bo za moimi plecami są ogródki działkowe. Przeszedłem na spokojniejszą stronę rzeczki, tu gdzie nam nie hałasuje, i chciałem Was zaprosić na bardzo niepokojący wywiad, jaki pojawił się u kolegi Flamig Recykling. Jest tam naprawdę poruszony ciężki temat, wiele prawdy o naszym półświatku. No, zachęcam naprawdę do zapoznania się z treścią, bo można się dowiedzieć wielu bardzo ciekawych i niepokojących rzeczy.
Prawda jest taka. Organizacja ma kaszubskie korzenie, łapę na wszystkim trzymie Adi z Wejherowa, przewodniczy grupie Czarnych Kciuków, często poruszają się pakistańskim Audi, jadąc na wykopki. Mówiąc krótko, kopią doły w lasach, tak żeby wszystko było przygotowane. Bywało, że ofiary kończyły tam na dnie i w kanale, ale Dario prosto z Grudziądza wybił im to z głowy. We wszystkim macza palce brodaty zbir, wyciąga coś od czegoś i patrzy, jak lina namoka. Są tacy, co żyją z pasji, tłumacząc, że tak wygląda moje życie w Polsce.
Działają poza granicami kraju. Jest taki jeden młody, co w dzieciństwie naoglądał się gangu Olsena. Działa w Holandii jako Egon Gang Poszukiwaczy.
Ta strona rzeczki może jest i spokojniejsza, ale fanty równie dziadowskie jak po tamtej stronie. Rozkręcamy się z wielkością złomu. Zobaczcie, tu resztki jakiegoś narzędzia ogrodniczego, jakiś pręcik. Zaczynamy się rozkręcać. Na nogach buty firmy Lemigo, na dupie spodnie firmy Valmo, a do magnesu przykleiła się śruba z rzeki Rudniczanki. Ale poczułem piękny ciężar i zobaczcie, mam słupek od płotu. Piękny, soczysty kawał złomu. Na oko 4 kilo. Tym razem jakiś rodzaj szekli. Zobaczcie, tu był jakiś zawias. Tu się coś montowało. No i dobra. Na końcu liny poczułem jakieś 5 kilo. Pff, zerkajcie. Jaka piękna sztaba. Jeszcze trochę mułu na niej jest. Taki płaskownik. No będzie 3 do 5 kilo. Wiem, że Rudniczanka jest ulubionym miejscem wypadów Marcina z kanału Prosto z Grudziądza. Musimy się, Braszku, w końcu zgadać na wspólne połowy. Nie mam nic przeciwko temu. A tymczasem zerkajmy, czy coś tam jeszcze idzie, bo czuję jakiś opór. Coś tam się ślizga. Ale czy coś będzie? Zaraz czas pokaże. Nic nie będzie, ale magnes się na czymś ślizga. Kolejny rzut przynosi taką niespodziankę. Zobaczcie, pocisk, dwie łuski, jakieś gwoździe. Oj, tu się dzieje w tej wodzie. Chciałem Was również zaprosić na kanał do kolegi Kapsel Hi 5. Człowiek robi tam fajną pracę. Słuchajcie, wymyślił projekt Piątka Tygodnia i trafiają tam filmy z naszego podwórka. No i powiem Wam, że gruba konkurencja. Tam dostać się może tylko elita, gdyż jest to najbardziej subiektywny kanał na polskim YouTubie.
Dzień dobry! Witam serdecznie. Gdzie? W najbardziej subiektywnym show polskiego YouTube'a. Witamy w miejscu, w którym za moją sprawą spotyka się 5 najlepszych filmów z kategorii Magnes neodymowy, Projekt Las i oczywiście poszukiwania z wykrywaczem metali. Witam serdecznie wszystkich, którzy doceniają pasję, radość i emocje. Jednak zanim zacznę powalać was swoją elokwencją, chciałbym pozdrowić różowiutkiego flaminga z kanału Flaming Recykling. Skoro słowa wstępu i wszelkie uprzejmości mamy już za sobą, zapraszam, intro!
A więc wpadajcie do Kapsla, zostawcie łapę, suba, bo naprawdę jak na moje oko to jego kanał jest niedowartościowany. Powinien mieć już z 5000 subskrypcji, a ma kilkaset. Więc do roboty, panie i panowie. Znów na końcu liny czuję niezły kąsek, jakieś 5 do 10 kilo. Ależ to jest ciężkie. Hu, hu, hu. Cóż to jest? No to kolejny słupek od płotu. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie, ale zobaczcie, jest haczyk. W takim miejscu nietypowa rzecz, a jednak ludzie łowią jednak rybki. My tu gadu gadu, a tymczasem wpada drugi dziś haczyk. Puszek pełna rzeka, można by rzec. Z braków ciekawszych fantów pokażę Wam trzeci dzisiaj haczyk. No i po dłuższej posusze mam taki kawał złomu. Wygląda jak jakaś ryba. Skalar. Tym oto akcentem kończę, kochani, bo padł mi telefon. Okazuje się, że nie naładowałem baterii. I cóż, Was zapraszam na kolejne odcinki. Na razie. Cześć.